Witam, w dzisiejszej prezentacji pokażę Państwu, jak nie stracić tysiąca trzystu czterdziestu dziewięciu złotych przy zakupie telefonu. Zapewne kupujesz nowy telefon i nie jesteś fanem przepłacania za swoje ubezpieczenia. Dziś zdradzę Ci, jak ubezpieczyć telefon z lepszym zakresem i z mniejszą ceną. Ludzie najczęściej boją się, że w ich telefonie potłucze się wyświetlacz lub zostanie on skradziony. Na szczęście my jako Ubezpieczenia Skotnik przedstawimy Ci korzyści z zawarcia polisy na Twojego smartfona. Jeżeli potłucze Ci się wyświetlacz w telefonie, wystarczy, że zgłosisz to i zostanie on wymieniony na kompletnie nowy. Dodam również, że jest to usługa bez limitu zdarzeń, także nie ma powodów do obaw, jeśli ekran potłucze się kilkukrotnie, to zostanie on wymieniony. Podczas gdy Twój telefon będzie w naprawie, nie masz czym się martwić, zostanie Ci dostarczony telefon zastępczy. Gwarantowany czas naprawy, który jest ustalony na pięć dni roboczych od dnia dostarczenia sprzętu do serwisu. Dzięki tej usłudze jesteś spokojny, że nie będziesz długo czekać, aż Twój telefon wróci z naprawy. Teraz spójrzcie na porównanie ubezpieczenia, które oferujemy my oraz Elektromarket. W tym przypadku pod lupę wzięliśmy telefon iPhone szesnaście Pro Max. Nasza propozycja zawiera większy zakres i przede wszystkim jest tańsza o wspomniane na samym początku tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Zastanów się, czy warto przepłacać przed świętami. Jeżeli chcesz się jeszcze czegoś dowiedzieć, zapraszamy do kontaktu. Chętnie odpowiemy na Twoje pytania.